W sprawie zmiany budżetu został Państwu omówiony na posiedzeniach komisji w miesiącu kwietniu. Natomiast najistotniejsza zmiana w budżecie to jest wprowadzenie deficytu, który zostaje pokryty przychodami z tytułu kasowego rozliczenia budżetu za 2013 rok, czyli tak zwaną nadwyżką budżetową w kwocie 676 098 zł. Przedstawiam Państwu projekt. Uchwała Rady Powiatu Kamiennogórskiego w sprawie dokonania zmiany planowanych dochodów i wydatków budżetu oraz zwiększenia przychodów budżetu Powiatu Kamiennogórskiego na 2014 rok. Na podstawie stosownych przepisów Rada Powiatu Kamiennogórskiego uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zwiększenia planu dochodów własnych w kwocie 782 549 zł. Szczegółowy plan zmiany dochodów według źródeł oraz działów, rozdziałów i paragrafów zawiera załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Dokonuje się zwiększenia planu wydatków własnych w kwocie 1 458 648 zł. Szczegółowy plan zmiany wydatków według działów, rozdziałów i paragrafów zawiera załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. W wyniku wprowadzenia zmian w paragrafie pierwszym i w paragrafie drugim powstaje deficyt w kwocie 676 098 zł, który zostanie pokryty przychodami z tytułu wolnych środków jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu jednostki samorządu terytorialnego wynikający z rozliczeń krajowych, wynikający z rozliczeń kredytów i pożyczek z lat ubiegłych w kwocie 676 098 zł. Paragraf czwarty. Dokonuje się zmiany wykazu dochodów i wydatków na realizację zadań w zakresie ochrony środowiska i gospodarki wodnej realizowanych w 2014 roku. W wyniku wprowadzonych zmian załącznik nr 1 do uchwały nr 193/213 z dnia 27 grudnia 2013 roku otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Ogółem planowane zwiększenie dochodów kwota 883 549 zł. Ogółem planowane zmniejszenie dochodów kwota 101 tysięcy złotych. Ogółem planowane zwiększenie wydatków kwota 1 599 647 zł. Ogółem planowane zmniejszenie wydatków kwota 141 tysięcy złotych i ogółem planowane zwiększenie przychodów kwota 676 098 zł.
Paragraf 6. Budżet po zmianie wynosi po stronie dochodów 42 767 286 zł, po stronie wydatków 42 992 816 zł. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Kamiennogórskiego. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania co do przedstawionego projektu uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę. Dziękuję. Przystępujemy do głosowania nad treścią uchwały, która była prezentowana. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej treści uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Uchwała została przyjęta jednogłośnie.